Witam Was serdecznie. Szybki short rozwiązań technicznych w kuchni. Lodówka w zabudowie. Może być lodówka i zamrażarka. Wszystko na zasadzie side by side. Lodówka dotykowa. Proszę uprzejmie. Tu mamy zamrażarkę z kostkarką. Liebherr. Bardzo fajne rozwiązanie. Zmywarka pod piekarnikiem, pod mikrofalówką kompaktową. Proszę uprzejmie, również dotykowa. Ekspres, fronty górne dotykowe. Elektroserwodrive'y. Dotykamy i się podnoszą. Bardzo łatwe rozwiązanie do wysokich pomieszczeń. Może sobie rozepnę marynarkę. Wszystkie szuflady elektryczne. Spójrzcie, proszę. Fajny okap z wyrzutnią na zewnątrz. Okap zintegrowany razem z płytą grzejną. Super rozwiązanie.